Siemano, dzisiaj ostatni trening, ostatni akcent w zasadzie, nie trening, przed maratonem w Walencji. Dziś biegamy z Dariuszem na bieżni, bo pogoda jest no, licha, wymagająca.
Wymagający.
Dla mnie to żadna różnica, bo i tak bym biegał na bieżni, chociażby było plus dziesięć. <laughs> Dla Dariusza lekka odmiana. W planie u mnie jeszcze się zastanawiam, co będę biegał. Może trójki, może piątki. No i zobaczymy. Raczej prędkości takie, żeby to nie było za bardzo wymagające, żeby się nie dobijać, ale jednak, ale jednak już coś, coś żeby organizm odczuł. Dzisiaj testujemy nówki sztuki New Balance'a, startówki Elity trójki. Będę miał porównanie, jak to, jak to się biega w nich w stosunku do innych startówek. No i zobaczymy, czy uda się jakby jeszcze przed maratonem w Walencji je trochę rozbiegać, tak żeby z, taką, z takim wyczuciem biec w nich w maratonie w Walencji. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało podczas treningu.
Okay. No dla mnie to będzie drugi i z przy, drugi z przymusu trening na, na siłowni. Wykonuję go w zasadzie chyba tylko zakładając bezpieczeństwo swoje, zdrowia i tak dalej. Natomiast myślę, że się jakoś tutaj przemogę i dam radę. Dzisiaj w planie także ostatni mocny akcent, mocny trening, dwunastka B C dwa. Zobaczymy, jak pójdzie, bo tak jak mówię, nieprzyzwyczajony jestem do biegania w, w, na taśmie w takich dystansów, w ogóle nie jestem przyzwyczajony do biegania na taśmie, no ale zobaczymy. Jesteśmy, akurat jestem dobrej myśli, na pewno wspólnie będzie łatwiej, przyjemniej i raźniej. Na razie, do zobaczenia, hej!
Pierwsza piątka zrobiona. Miał być trójki, ale wiadomo, jak się lekko leci, to się leci piątkę. Zmierzymy sobie kwasior, bo bez pomiaru kwasu to jest no lamerka, nie? Trzeba mierzyć kwas.
Ile? dwa i pół. No, tego się spodziewałem. Trzeba wejść z osiemnastu i pół na dziewiętnaście. No niestety. Albo stety. dziewiętnaście kilometrów na godzinę. No i wreszcie się zaczyna jakieś poważne bieganie. No dobra. Dwie minuty przerwy to już jest enough. sto dwanaście tętno. Dobra, druga piątka. Miała być trójka, ale piątka też spoko idzie. Na pewno kwas teraz troszkę większy, bo już czułem. Obstawiam trzy i pół, trzy i dwa może. No zobaczymy. Na razie idzie w miarę komfortowo. Jest komfort, ale trzeba uważać, żeby nie przedobrzyć, bo to jest już ostatni akcencik. I już tu się więcej raczej nie wytrenuje. Po półtorej minuty tętno schodzi do stu dwudziestu, więc widać, że na treningach nie oszukiwałem, że jestem wybiegany. cztery i siedem, no Holender. No trochę dużo, ale już nie zwalniamy, już to trzymamy. <laughs> Zobaczymy. Ustalmy, że to jest błąd pomiaru. Piątka, trójka, żeby aż tak mocno kwas nie wejść. Zobaczymy. Biegnie się komfortowo, no ale kwas jest kwas. Tamten to na pewno był błąd pomiaru. <laughs> Nie, teraz będzie koło czterech. Sądzę. Chyba jestem trochę odwodniony, bo już się krew nie chce skraplać.
No i elegancko. Zostało, jesteśmy na trzydziestym dziewiątym kilometrze, została ostatnia trójka. No po co się, no jak? No co ty? No ile tam, Stasiu, jest?
Prawie tyle samo.
Tyle samo. No dobrze, to nie był błąd pomiaru, niestety. <laughs> No ale to nic.
Ale dobrze, że nie rosło. Bardzo.
No fakt.
No to to jest, to się jeszcze...
To jeszcze trójeczkę. Strzelimy, będzie szesnaście takich ładnych kilometrów.
Jakiś może komentarz, może było prosto.
No, trening wpadł, było spoko. E, ostatecznie zrobiłem e, dwie piątki plus dwie trójki na przerwie. Minuta trzydzieści do dwóch minut. E, pierwsza piątka osiemnaście i pół na godzinę, czyli trzy piętnaście. A potem już jak dziewiętnaście ustawiłem, to leciałem dziewiętnaście. Wolałem skrócić odcinek niż e, zmniejszać prędkość. Komfortowo, natomiast pod koniec już czułem, że, e, no, że to jest lekko powyżej progu. E, dlatego skróciłem te odcinki do trójek, a nie, nie do piątek. E, wiadomo, że tam dzisiaj by wesz, wszedł jakby mocniejszy trening, ale że jesteśmy tydzień przed wyścigiem, to już tak z taką rezerwą trochę. E, trzeba pamiętać, że jakby te prędkości na bieżni to jest trochę takie oszukane, bo e, ja to tak bezpiecznie dodaję osiem dziesięć sekund na dworzu, tak? Więc jak biegałem teraz trzy dziesięć, no to myślę, że to trzy osiemnaście na dworzu byłoby e, takim odpowiednikiem. E, nachylenie ustawiam pół procenta, a tak, tak naprawdę to, to nie ma e, żadnego znaczenia. E, wolę biegać trochę szybciej na overspeedzie niż e, dokręcać jakby nachyleniem, znaczy e, stawiać opór nachyleniem. E, no i zobaczyłem, no samopoczucie jest ekstra, w zasadzie nie, nie czuję tego treningu, e, ale to tak ma być, taki lekki niedosyt powinien być po tym treningu, żeby to e, nie był trening eksploatujący, tylko budujący, no to no tak to, tak to się powinno biegać. No i w sumie mi wyjdzie tam jakby z tym, z tym thresholdem takim szesnaście kilometrów plus tam rozgrzewka, schłodzenie to dwadzieścia jeden kilometrów treningu, co uważam, że jest taki punkt.
To jaki plan teraz na resztę?
Jutro sobie coś odpocznę, czyli tam jakieś easy pewnie z osiemnaście kilometrów.
E, poniedziałek tak samo, zdyszkę może. E, we wtorek albo w środę, w zależności kiedy mi się tam będzie chciało, jakąś taką mocniejszą piątkę po trzy pięć, może trzy dziesięć też starczy. I potem to już leżenie i carboloading, ładowanie, tak jest. E, mało słodyczy, trochę tylko ptasiego mleczka i koniec. No i Walencja w niedzielę. Także.